Dzisiaj spotykamy się w okolicznościach dość smutnych, ponieważ w Lewiston w stanie Maine w Stanach Zjednoczonych mamy najprawdopodobniej do czynienia z najkrwawszą strzelaniną i masakrą od 2019 roku, ponieważ Active Shooter zastrzelił tam już 18 osób potwierdzonych, nie wiemy tak naprawdę, ile jeszcze jest ofiar i cały czas przebywa na wolności. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na Bagieta rozkłada interwencje.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Od wczoraj, od godzin wczesnoporannych albo nocnych dochodzą nas bardzo niepokojące wieści ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ mamy tam do czynienia z kolejnym active shooterem. Ja wiem o tym, że nie jest to <laughs> nic nowego w Stanach Zjednoczonych i powinniśmy już do tego przywyknąć, no ale przy takim rozmiarze zła tak naprawdę nie da się do tego przywyknąć chyba nigdy, no i chyba, że ktoś jest psychopatą, no ale to nie wiem. Ponieważ jak możemy przeczytać, na Państwowej Agencji Prasowej gubernator Maine w masakrze w Lewiston zginęło 18 osób, a 13 zostało rannych. Obława na sprawcę trwa. Tak naprawdę nie wiemy, kiedy złapią tego sprawcę. Jeszcze przed główną częścią materiału zapraszam do kupna mojej książki. Jeżeli macie ochotę, traktuje ona właśnie o służbie w policji, możecie to zrobić w Empiku przez neta, czy po prostu na miejscu, czy w jakiejś księgarni. A i zapraszam już jutro, bo 28 października na taki mały meetup na targach książki w Krakowie, w Expo Kraków. A, no i jeszcze wszystkich moich patronów z Patronite zapraszam potem na jakąś szamę, dam znaka na naszej tajnej grupce dla patronów, więc widzimy się jutro. O, i właśnie mi się skończyło moje światło. <laughs> Czekajcie, mam tutaj takie długie USB, może mi się uda to podpiąć. Dobra, mamy to. W ogóle na początku była pewna rozbieżność z liczbą ofiar, bo z tego co pamiętam chyba najwyższą podał RMF FM albo TVN24 i tam były 22 ofiary. Potem w ogóle z tego zeszli chyba do 16 czy coś takiego i tak naprawdę nie wiemy, ile jest tych ofiar, no ale tutaj będę się opierać głównie na Państwowej Agencji Prasowej. W każdym razie RMF FM pisał tak: jeśli potwierdzona zostanie liczba 22 ofiar śmiertelnych, będzie to najbardziej tragiczna w skutkach masakra w USA co najmniej od sierpnia 2019 roku. Wtedy bandyta otworzył ogień z karabinu AK-47 do klientów Walmarta w El Paso, zabijając 23 osoby. Tylko że potem też RMF FM pisze, uzbrojony w karabin napastnik zabił co najmniej 16 osób i ranił około 50 innych podczas masakry w mieście Lewiston w stanie Maine. Według nieoficjalnych ustaleń telewizji CNN zabite mogły zostać nawet 22 osoby. No właśnie, tylko że jakby w tym głównym linku do ich artykułu jest 22 osoby. To było takie mylące, także nie wiemy tak naprawdę. Zaraz wam powiem, co znalazłem w mediach amerykańskich, bo zrobiłem taki research w ogóle o co tam chodzi tak naprawdę. W każdym razie będziemy się tutaj opierać na Polskiej Agencji Prasowej. Jak czytamy, gubernator Maine. W masakrze w Lewiston zginęło 18 osób, a 13 zostało rannych. Obława na sprawcę trwa i to wydaje się najbardziej aktualna informacja póki co, którą mogłem znaleźć. 18 osób zginęło, a 13 jest rannych w wyniku dwóch strzelanin w Lewiston w stanie Maine.
Podała w czwartek gubernator stanu Janet Mills. Jak powiedziała Mills, do strzelaniny doszło w lokalnej kręgielni oraz barze w centrum miasta. Nadal trwa obława na podejrzanego zidentyfikowanego jako 40-letni sierżant rezerwy US Army Robert Card. I faktycznie tak było. Najpierw w ogóle myśleli, że jest tylko jedna strzelanina w tej kręgielni. On tam zastrzelił parę osób, tylko że potem przyszło wezwanie do następnej strzelaniny i okazało się, że ta druga strzelanina też jest sprawką tego Roberta Carda i tam od razu też pojechała policja. Tylko że problem się komplikuje z tym, że gość naprawdę <laughs> umie strzelać i gość oprócz tego, że jest rezerwistą Armii Stanów Zjednoczonych i od 2002 roku nie pełnił w ogóle służby na jakichś misjach i tak dalej, no ale uczy ludzi strzelać, bo jest instruktorem. Według telewizji CBS mężczyzna ma licencję instruktora obsługi broni palnej i pracował w bazie Gwardii Narodowej w Saco w Maine. Według informacji CNN miał problem ze zdrowiem psychicznym. Tego lata spędził 2 tygodnie w ośrodku psychiatrycznym i przyznał się do słyszenia głosów. Miał grozić urządzeniem masakry w bazie, w której pracował. Według informacji podanych przez wojsko, Card jest specjalistą od zasobów naftowych i jest w armii od 2002 roku. No właśnie, jeżeli ta sytuacja miałaby miejsce w Polsce, to gwarantuję wam, że jeśli ktoś by się o tym dowiedział, to mężczyzna straciłby to pozwolenie na broń. W Stanach te przepisy są bardzo, znaczy może nie bardzo w niektórych stanach, ale są bardziej liberalne niż w Polsce i w ogóle w Europie. I faktycznie w niektórych stanach ta choroba psychiczna nie jest przeciwnością do tego, żeby posiadać broń, albo nie jest to weryfikowane po prostu. U nas przy zyskiwaniu pozwolenia jest. Przedstawiciele policji lokalnej stanowej Maine stwierdzili, że jeszcze za wcześnie, aby ustalić motyw działania sprawcy, za którym wysłano list gończy i wystawiono nakaz aresztowania. O, i teraz będzie to, o czym mówiłem. Jak powiedział pułkownik William Ross z policji stanowej, do ataku na kręgielnię doszło tuż przed godziną 19 czasu lokalnego, zaś 12 minut później policja otrzymała sygnał o strzelaniny w barze. W pierwszej lokalizacji na miejscu zginęło 7 osób, a w drugiej 8, zaś kolejne 3 zmarły w szpitalu. Jak dotąd zidentyfikowano 8 ofiar. 3 osoby ranne w stanie krytycznym, 2 zostały wypisane ze szpitala. No także tutaj mamy 3 osoby ranne w stanie krytycznym jeszcze. Też cholera wie, czy on tam kogoś po drodze, wiecie, nie odpalił, jak uciekał, no bo gość dalej jest niezłapany. No i zobaczymy, co z tymi osobami, które są w szpitalu. No życzymy im wszystkiego dobrego oczywiście, bo to wielka tragedia. W poszukiwania sprawcy zaangażowane są policja miejska i stanowa, a także FBI i agenci ATF. ATF to jest taka organizacja, a to jest wymienione tutaj, Biuro do Spraw Alkoholu, Tytoniu, Broni Palnej i Materiałów Wybuchowych. Policja przyznała, że nie wie, gdzie znajduje się obecnie podejrzany i czy nadal przebywa na terytorium stanu. Z powodu trwających poszukiwań zamknięta została część szkół w stanie, a także supermarkety i inne lokale. I w ogóle policjanci tam wydali taką odezwę do ludzi, żeby w ogóle, jeżeli mogą, to żeby zostali w domach, pozamykali się, nie otwierali nikomu. No bo ta osoba dalej nie jest złapana, nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, co jej przyjdzie dalej do głowy. Tutaj jeszcze mam info z TVP i właśnie do TVP też potwierdza, że zginęło tam 18 osób, więc tego się będziemy trzymali. Myślę, że to 22 jest póki co niepotwierdzone. Tym bardziej, że nawet jeżeli się potwierdziło to, że te 3 osoby w stanie krytycznym nieszczęśliwie by zmarły w szpitalu, no to dalej to nie są 22 osoby, tylko 21.
No i teraz możemy zobaczyć na przykład na ABC, że ABC też potwierdza, że to jest napisane at least 18 people were killed in a mass shooting in Lewiston, więc to, co powiedziałem, się potwierdza i na NBC piszą dokładnie to samo, że 18 ludzi zginęło w tych strzelaninach. Natomiast jeżeli byście chcieli zobaczyć, kto tam zginął, chociaż nie wiem, no nie, nic wam to nie powiem, bo tam są zdjęcia po prostu ludzi, jest napisane, jak się nazywali, no to możecie sobie zobaczyć, kto już został zidentyfikowany, tam na przykład ojciec dwójki dzieci i tak dalej. Nie wiem, czy to jest coś fajnego do oglądania, ale tak wam tylko mówię. No zobaczymy, co przyniosą najbliższe dni, bo mam nadzieję, że to się rozwiąże w najbliższych dniach. Sytuacja, kurde, w sumie bliźniacza do tego, co stało się u nas, czyli uciekł morderca tak naprawdę. No tam tutaj jest dużo więcej ofiar, no u nas był tylko ten mały chłopczyk. No ale też cała policja zaangażowana, chłopa nie mogą znaleźć. Przepraszam, od 25 października, czyli to było jakby 2 dni wcześniej. Pomyliło mi się tam z tą zmianą czasu. Życzymy wytrwałości i skuteczności policjantom, bo według mnie dla takiej osoby powinna być jedna kara tylko. Możecie dać w komentarzach jaka, <laughs> według mnie. Jeszcze raz przypominam, jutro widzimy się na targach książki w Krakowie. Mam nadzieję, że przyjedziecie. No i to by było na tyle. Ja zapraszam na mojego TikToka, Twitcha, gdzie streamuję m.in. różne interwencje policji, Instagrama. Trzymajcie się i do jutra.